Dzisiaj siwe i nie do końca siwe. Cześć, tutaj Katarzyna z Wigello kropka p l, czyli ze sklepu z perukami. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, oprócz przykładowej klasycznej siwizny, tutaj tej od środka, dwa kolory, które nie są siwe i nie są blond. To jest coś pomiędzy, ale są niezwykle twarzowe. Żeby łatwiej Wam było porównać te kolory, najpierw ubiorę na głowę model Joan. To jest klasyczna siwizna, a numer koloru to sześć pięć sześć. Model Joan, czyli nasza Joaśka, na głowie wygląda tak. I ten model bardzo lubicie, ponieważ jest spokojny, zrównoważony i przez to chyba bardzo, bardzo naturalny. I to jest oczywiście przykład, bo peruk w klasycznej siwiźnie, jaśniejszej, ciemniejszej, mamy sporo, ale ubrałam ją dlatego, że chciałam Wam porównać dwie inne peruki, które są w kolorze, który mi trudno określić, bo to nie jest siwy i już nie jest blond. Kolory są podobne, ale czepki i fryzury wyglądają troszkę inaczej. Model Sugar jest oparty na klasycznym czepku, bardzo rozciągliwym. Tutaj jak zawsze peruka ma regulację obwodu głowy na gumce. Już Wam mierzę. Ten model jest bardzo lubiany przez nasze klientki, ponieważ ma cieniutką grzywkę. Zobaczcie, jak się prezentuje. Jeszcze Wam go trochę poczeszę, żebyście zobaczyły, jak układają się włosy. Często pytacie, czy włosów mogłoby być mniej, bo przyjeżdżacie do nas albo dzwonicie. No i zazwyczaj no, kłopot jest właśnie w tym, że własnych włosów mamy bardzo mało i szukamy takiego lekkiego zagęszczenia. Ale peruki nie mogą mieć bardzo mało włosów, ponieważ one są tkane na siateczce i chodzi o to, że jak będzie wielki wiatr albo się podrapiecie, to ta, y, siateczka pośrod-, pod spodem <laughs> nigdy nie może być widoczna i z tego powodu gęstość włosów nie może być jakaś niska. To po prostu musi dobrze wyglądać. Drugi model w bardzo podobnym kolorze nazywa się ZUZA Lace, ale ma inny czepek i inną supermoc. Od środka, jeżeli chodzi o ro-, o rozciągliwość czepka i regulację obwodu na gumce, jest tak samo. Natomiast z przodu ma tak zwany front lace, czyli siateczkę, na której tkane są włosy, dzięki czemu możemy włosy podnieść całkiem do góry i tutaj na skórze wygląda to fantastycznie. Za chwilę Wam pokażę, ale chciałam Wam najpierw zwrócić uwagę, jak to wygląda w tym modelu. Tutaj nie ma front lace'a i tutaj zawsze trzeba tą grzyweczkę sobie leciutko opuścić, żeby to fajnie i naturalnie wyglądało. Dobrze to wygląda, bardzo naturalnie, ale tych włosów nigdy nie podniesiemy całkiem do góry. Ta grzyweczka delikatna zawsze musi zostać.
Model ZUZA Lace na pierwszy rzut oka, tak mi się wydaje. Do poprzedniego modelu, czyli do modelu Sugar, jest dosyć podobna. Ale w tym wypadku możemy włosy zaczesać całkiem do tyłu, podnieść do góry i na przykład wytrzeć czoło z potu i tutaj będzie to znakomicie wyglądało. Zobaczcie, te włosy wyglądają, jakby wyrastały prosto z głowy. No po prostu torpeda, a przecież nie wyrastają. No ale wygląda to świetnie. Jeżeli szukacie takiego rozwiązania w rozsądnej cenie, to myślę, że model ZUZA Lace może być dla Was. Oczywiście wszystkie modele, które pokazuję, występują także u nas w innych kolorach. Więc jeżeli sam model Wam się podoba, ale kolor nie bardzo, to jest w czym wybierać. Zapraszamy. No dobrze, wróciłam do własnych włosów. Ten model, który mam na głowie, nazywa się Pie. Czuję się w nim bardzo dobrze, to jest mój prywatny model i jeżeli szukacie takiej asymetrii, to może akurat ten jest dla Was. No kończę. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do naszego sklepu wigello kropka p l albo osobiście do Poznania, albo do nas po prostu zadzwońcie, bo z nami całe zakupy można załatwić przez telefon. Namiary na nas nad albo pod wideo, zależnie czy oglądacie mnie na Facebooku czy YouTubie. I często o to pytacie, tak, jeżeli kupicie perukę przez internet, to macie dwa tygodnie na zwrot.